Witam w przepisie na ogród. Ja mam na imię Kasia, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak posadzić prawidłowo rośliny cebulowe. Rośliny cebulowe i bulwiaste to najpopularniejsza i najpiękniej kwitnąca wiosną grupa roślin. Żeby kwiaty kwitły wiosną, musimy posadzić je jesienią. Wybierając rośliny do swojego ogrodu, należy pamiętać o tym, gdzie chcemy je posadzić. Pamiętajcie, że rośliny cebulowe i bulwiaste najlepiej prezentują się w grupach. Dlatego pięknie będą wyglądały na przykład duże połacie krokusów, które możecie spokojnie posadzić na przykład w trawniku. Zanim trawa na dobre się rozwinie, krokusy będą pięknie kwitły. Również świetnie w grupach wyglądają tulipany, a rośliną, która może być pięknym soliterem w naszym ogrodzie, jest na przykład szachownica cesarska. Szachownica to roślina, która pięknie będzie prezentowała się jako soliter w naszym ogrodzie, ale to także roślina o wspaniałych właściwościach. Jej cebula ma niezbyt przyjemny zapach. Tego zapachu bardzo nie lubią nornice, więc jeżeli macie w swoich ogrodach problem z nornicami, zadbajcie o to, żeby nie zabrakło w nim szachownicy cesarskiej. Tulipany i krokusy sadzimy we wrześniu i w październiku, tak żeby przed zimą i przed nadejściem dużych mrozów zdążyły się ukorzenić. Jeżeli chcecie posadzić cebulki, które wykopaliście ze swojego ogrodu, bądź nie wiecie, skąd one pochodzą, warto zastosować zaprawę środkiem grzybobójczym typu Topsin. Środek grzybobójczy rozprowadzamy w wodzie zgodnie z instrukcją podaną na opakowaniu i moczymy cebulki przez 20 do 30 minut bezpośrednio przed sadzeniem. Pamiętajcie, że sadząc cebulki w gruncie, cebulki bądź bulwy, zawsze sadzicie je na trzykrotną wysokość bulwy bądź cebulki. Najlepszym miejscem w naszym ogrodzie dla krokusów będzie miejsce pod krzewami. Wczesną wiosną krzewy nie mają jeszcze liści, dlatego rośliny cebulowe i bulwiaste otrzymują wystarczająco dużą ilość słońca, pięknie kwitną, a w momencie, kiedy liście na naszych drzewach bądź krzewach zaczną się rozwijać, krokusy już przekwitną. Jeżeli przegapicie prawidłowy termin sadzenia, a dalej macie w domu cebulki, możecie je spokojnie posadzić do doniczki. Pamiętajcie tylko o wykonaniu bardzo dobrego drenażu, ze względu na to, że obfite podlewanie może powodować, że cebule zgniją w ziemi. Warto posadzić cebulki na różnej głębokości, dzięki czemu będą kwitły w troszeczkę różnym okresie, dzięki czemu nasza kompozycja będzie atrakcyjna przez dłuższy okres czasu. Po posadzeniu doniczkę możecie umieścić w chłodnej piwnicy, żeby przezimowała. Pamiętajcie, żeby od czasu do czasu podlewać. Wczesną wiosną możecie wystawić donicę w wybrane przez siebie miejsce w ogrodzie bądź na waszym tarasie, dzięki czemu będziecie mieli pięknie kwitnącą kompozycję kwiatową wczesną wiosną. Możecie także zostawić doniczkę w ogrodzie bądź ją zdołować, jeżeli macie na to miejsce, Wykopać wiosną i cieszyć się pięknie kwitnącymi kwiatami. To wszystko na dziś. Oglądajcie kolejne odcinki Przepisu na ogród i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie.